Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o prezentach. Będzie to prezentownik last minute, ponieważ jeżeli tak jak ja zostawiacie prezenty na ostatnią chwilę, to mam nadzieję, że znajdziecie tutaj kilka ciekawych propozycji. Ustawiłam sobie tutaj limit 50-60 zł, żeby każdy na te prezenty mógł sobie pozwolić, a wszystkie te zestawy znajdziecie w drogerii Ekobieca. Żeby nie przedłużać, przechodzimy już do kosmetyków. Pierwsza propozycja pojawiła się już w zeszłym roku i ponawiam, bo nadal uważam, że jest to świetny, uniwersalny prezent dla każdego. I są to zestawy, słuchajcie, marki Yope. Mamy tutaj zestawy dla dorosłych oraz zestawy dla dzieci. Zestawy zaczynają się chyba od 35 zł, kończą się na 58, przynajmniej te tyle kosztują. Tańsze oczywiście dla dzieci, świetna opcja zamiast zabawki. Mój syn jak zobaczył to, to od razu, to już jest używane, słuchajcie, bo on od razu to rozpakował i poszedł myć sobie ręce, bo w tych zestawach znajdziecie najczęściej mydło i żel pod prysznic, albo dodatkowo w trójkach balsam do ciała, więc jest to coś, co na pewno będzie wykorzystane w każdym domu. Nie będzie to taki prezent kosmetyczny, który po prostu będzie przez miesiące leżał w szafce, więc zestawy Yope, świetne składy, piękne zimowe zapachy, bardzo ładnie zapakowane od razu na święta. No moim zdaniem jest to bardzo uniwersalna propozycja kosmetyczna, więc jeżeli macie ochotę, to to Wam polecam. Drugi zestaw kosmetyczny dobrałam dla osób, które lubią się malować na co dzień albo zaczynają swoją przygodę z malowaniem i ucieszą się po prostu z kosmetyków kolorowych. I czy to koleżanka, która lubi się malować, czy to mama, której chcecie zrobić nie za drogi uniwersalny prezent, wydaje mi się, że to będzie strzał w dziesiątkę. Zestaw kosmetyków Eveline, czyli paleta, którą testowałam na moim kanale Essential Rose. Przepiękna kolorystyka, bardzo kobieca, świetna jakość w dobrej cenie i eyeliner, w którym zakochałam się od kilku tygodni i jest to eyeliner w pisaku VARIETE. Moim zdaniem sprawdzi się ten zestaw na każdą okazję, dla każdej kobiety. Jest to taki pewniak makijażowy, który możecie dobrać niezależnie od wieku. Kolejny użytkowy makijażowy pomysł na prezent to moim zdaniem zestaw Glitter Primer plus jakiś piękny pigment. Glitter Primer to taki klej do brokatu i do cieni błyszczących, który sprawia, że wyciągamy z nich więcej błysku, plus one się lepiej do powieki przyczepiają i dłużej się utrzymują. I w przypadku pigmentów sypkich ten produkt jest nieoceniony, więc jeżeli na przykład Wasza koleżanka albo Wasza siostra kocha makijaż, zaczyna swoją przygodę z makijażem i chcecie, żeby jej makijaż wszedł na wyższy level, to takie zestawienie to jest coś, z czego na pewno się ucieszy. Jeżeli chodzi o pigment, dobrałam tutaj świetlika z FEMME FATALE, który jest moim zdaniem takim uniwersalnym produktem zarówno dla osób już wprawionych w makijaż, jak i dla osób początkujących, bo jest to taki piękny, delikatny róż ze złotymi drobinkami, który sprawdzi się w wielu pięknych, wieczorowych i delikatnych makijażach i moim zdaniem jest to taki uniwersal, jeżeli chodzi o makijaż. Kolejny makijażowy zestaw, który tutaj dobrałam, to zestaw do ust. Mamy coś do pielęgnacji i mamy coś do malowania. Pamiętajcie, że na wypielęgnowanych ustach makijaż wygląda zdecydowanie lepiej, tym bardziej jeżeli mamy jakąś matową pomadkę, więc dobrałam tutaj balsam do ust, który sprawdzi się teraz, w szczególności zimą, i zestaw Oh My Lips z Eveline w kolorze numer 07 Baby Nude. Jest to taka uniwersalna opcja zarówno dla osoby młodszej, jak i dla osoby dojrzalszej, z którego na pewno się ucieszy, więc jeżeli chcecie sprawić prezent mamie, koleżance, siostrze, nie macie dużego budżetu, chcecie zrobić kosmetyczną niespodziankę, to wydaje mi się, że to będzie strzał w dziesiątkę. W temacie kosmetyków makijażowych mam jeszcze dwie ciekawe propozycje. Pierwsza to zestaw do malowania brwi, czyli pędzelek marki Hulu, bardzo precyzyjny, numer P110. Jest to świetny pędzel, którym dosłownie jesteście w stanie zrobić imitację włosków na brwiach i do tego do kompletu jedna z moich ulubionych pomad do brwi, która również w sobie ma cień do brwi, więc jest to taki wielozadaniowy produkt, który na pewno się sprawdzi. Tylko musicie dobrać odcień dla osoby, którą chcecie obdarować tymi kosmetykami. Jeżeli jeszcze tej pomady nie używały, to na pewno będą zachwycone, bo jest to jedna z najbardziej kremowych, pięknie wyglądających pomad właśnie, która robi piękny efekt na brwiach, a z takim pędzelkiem, który jest w tym zestawie, na pewno ten efekt będzie łatwiejszy w stworzeniu. Więc myślę, że z tego zestawu każda fanka makijażu będzie zadowolona, a drugim zestawem, do którego dobrałam również pędzel, jest pędzel i rozświetlacz. Rozświetlacz Ecocera Capri. Przepiękny, uniwersalny kolor, przepiękny, mocny błysk. Dla fanek rozświetlaczy jest to must have. I do tego pędzelek, który sprawdzi się świetnie do rozświetlacza, ale będzie też świetnym, uniwersalnym pędzelkiem zarówno do różu, jak i do bronzera, więc będzie to taki uniwersalny must have. Jest to Hulu P70, czyli pędzel, który ja już od wielu, wielu lat polecam na moim kanale i ten zestaw albo zamiast rozświetlacza na przykład jakiś róż, albo jakiś bronzer, w zależności od tego, co lubi osoba, którą chcecie obdarować. Wydaje mi się, że taki zestaw kosmetyczny też będzie świetnym pomysłem. Jeżeli macie w rodzinie bądź wśród znajomych włosomaniaczkę, to włosomaniaczka nie ucieszy się z niczego bardziej niż z produktów do włosów. Na pewno wytestowała już mnóstwo produktów do włosów. Nie wiadomo, czy tutaj traficie z produktami, których jeszcze nie miała, ale nawet jeżeli już je miała, to będzie wiedziała, jak je wykorzystać, bo uwierzcie mi, że u włosomaniaczek tych produktów schodzi dużo.
I na pewno się ucieszy z kolejnych. Mam tutaj taki zestaw Pewniak marki Anwen z trzema odżywkami dodanej porowatości włosów, żeby utrzymać równowagę pH. Ale zanim zdecydujecie się na konkretny zestaw dodanej porowatości włosów, zapytajcie włosomaniaczki, jaką ma porowatość włosów, bo Wy chcecie się dowiedzieć czegoś na temat swoich włosów. Nie wiecie o tym nic, nie macie pojęcia, więc niech ona Wam troszeczkę o nich opowie. Po pierwsze, na pewno się ucieszy, że pytacie ją o coś, co ona już wie i chętnie się tą wiedzą podzieli. A po drugie, będziecie mieć pewność, że dobierzecie jej konkretny zestaw, który wykorzysta na 100%. I tutaj te zestawy marki Anwen są przepięknie zapakowane, idealne na święta. Wystarczy tutaj wziąć jakąś wstążeczkę, przewiązać to albo włożyć do jakiejś ozdobnej torebki i macie gotowy pomysł na prezent. Kolejny zestaw kosmetyczny dobrałam pod kątem pielęgnacji. Uważam, że jest to taka bezpieczna opcja zarówno dla osoby, która jeszcze nie jest wkręcona w pielęgnację, jak i dla osoby, która już siedzi w tym głęboko i na pewno będzie z tych produktów zadowolona, bo pewnie je miała i kiedyś je skończyła. Są to bestsellery marki Tołpa. Peeling 3 enzymy Sebio, który przepięknie złuszcza naskórek w delikatny sposób. Nie jest to taki peeling agresywny jak peelingi mechaniczne, więc jeżeli chcecie też zasugerować komuś, żeby przeszedł na coś delikatniejszego, bo jego skóra jest podrażniona, to możecie mu przemycić kosmetyki na święta. I słuchajcie, to jest świetny peeling, który naprawdę działa i daje spektakularne efekty. Ale przy takich peelingach trzeba pamiętać o pielęgnacji i nawilżaniu, więc tutaj dobrałam hialuronowy krem maskę nawilżającą z serii Hydrative. I to jest świetna maska na noc, która sprawia, że nawet moja skóra przyzwyczajona do bardzo drogich kosmetyków budzi się przy tym kosmetyku tak pięknie nawilżona, tak gładka i tak rewelacyjnie odżywiona, że naprawdę jest to świetna opcja pielęgnacyjna w bardzo dobrej cenie. I uważam też, że ten zestaw jest idealny dla każdego typu cery, dlatego że każda cera wymaga złuszczania i nawilżania i to tutaj macie. Są to produkty, z których na pewno każdy będzie zadowolony. Ja jestem zachwycona tymi produktami, moje koleżanki również, więc tak, ważne jest to, żeby kupować prezenty, które się nie zmarnują i nie będą leżały gdzieś w kącie, a to jest taki prezent, który gwarantuję, że będzie prezentem sprawdzonym. Polecam. Kolejny kosmetyczny zestaw prezentowy dobrałam dla fanek naturalnej pielęgnacji ciała. Jeżeli wiecie, że osoba, którą chcecie obdarować, lubi naturalne kosmetyki, to z tego na pewno będzie zadowolona. Jest to mydło Agafi. Bardzo uniwersalny produkt, zarówno do mycia ciała, jak i do mycia włosów. Ja nie wyobrażam sobie już życia bez tego mydła. Myje się nim cała moja rodzina, jesteśmy bardzo zadowoleni, więc mogę jedynie polecić. Pięknie też wygląda w łazience.
I do tego peeling. Jeden z najlepszych peelingów dostępnych na rynku. Naprawdę chyba jednak mój ulubiony peeling. Jest to peeling certyfikowany, akurat wersja, którą tutaj mam, to wersja z ekstraktem z malin i naturalnym cukrem, ale każda wersja tego peelingu, którą miałam, zrobiła na mnie ekstremalne wrażenie, więc tutaj dobierajcie zapach pod osobę, którą chcecie obdarować. I wydaje mi się, że każda osoba, która lubi dbać o ciało, po prostu będzie zachwycona tym zestawem. I jeszcze jeden zestaw pielęgnacyjny, który musiałam tutaj umieścić, to te dwa produkty. Egipski Cud od Eveline, krem ratunek, zarówno do twarzy, jak i do ciała, jak i do włosów i do zmywania makijażu. Produkt uniwersalny, mówiłam już nieraz o nim, na pewno przyda się w każdej łazience. I do tego do kompletu kamień do masażu, który nazywa się Gua Sha. Nie wiem, czy to dobrze wypowiadam, jeżeli nie, to wybaczcie, ale jest to kamień, który używam już od jakiegoś czasu. Mam dokładnie ten sam kamień z Fluffa, on jest świetnie wykonany. I to jest, słuchajcie, kamień, który po pierwsze zmniejsza Wam opuchliznę rano i do tego ja go codziennie używam. On mi tak po prostu robi dobrze pod oczami rano, że nie ma innego produktu, który robiłby mi tak dobrze na moją opuchliznę. Dodatkowo, słuchajcie, on ujędrnia skórę i możecie się nim pozbyć drobnych zmarszczek, dźwignąć swój owal twarzy, jeżeli będziecie systematyczne. Na internecie możecie znaleźć dużo tutoriali, jak masować twarz tym kamieniem, więc polecam, ale właśnie do tego kamienia musicie mieć jakiś poślizg na twarzy i do tego celu świetnie sprawdza się właśnie egipski cud od Eveline. Dlatego dobrałam to jako zestaw, jako taki komplet do rozpoczęcia swojej przygody z tym właśnie kamieniem. Jeżeli rano na przykład nie chcecie się masować, tylko chcecie pozbyć się opuchlizny, to wystarczy przyłożenie takiego zimnego kamienia do okolicy pod okiem na przykład. Naprawdę jest świetny i jeżeli macie w rodzinie albo wśród znajomych fanki takich nowinek kosmetycznych, to może jeszcze nie mają właśnie takiego kamienia do masażu. I na koniec już mniej kosmetycznie, ale bardziej dla zmysłów zostawiłam świece. Jeżeli macie w rodzinie albo wśród znajomych fankę świec, ja jestem ogromną fanką świec i zawsze ze świecy się cieszę, bo sama je kupuję i po prostu jest to taka rzecz, która u mnie się nie marnuje. Wybrałam dwie świece. Pierwsza słodka wanilia marki Hagi i są to świece, które zadowolą fanki ekologii, bo mamy tutaj ekologiczny wosk sojowy, a świeca jest w słoiku, słuchajcie. Wygląda ona bardzo, bardzo naturalnie, bardzo ekologicznie. Wybrałam tutaj słodką wanilię, przepiękny Przepiękny zapach. Wybór zapachu tej świecy zostawiam Wam, bo jest to sprawa indywidualna. Ja bardzo lubię takie waniliowe nuty i to wystarczy również przewiązać jakąś wstążką i macie gotowy pomysł na prezent. Natomiast coś, co mnie zachwyciło zarówno jeżeli chodzi o opakowanie, jak i o wnętrze, to świeca Flagoli. Jest to marka wypuszczona przez Paese, które możecie kojarzyć z kosmetyków. I słuchajcie, zrobili coś tak pięknego. To już jest zapakowane po prostu na prezent. To wystarczy wręczyć i cieszyć się widokiem odpakowywania tej świecy. Mamy tutaj również wosk sojowy, więc jeżeli osoby na to zwracają uwagę, to tutaj nie będą zawiedzione. I świeca jest przepięknie zapakowana w środku, ale też słuchajcie, obłędnie prezentuje się sama w sobie i będzie zdobić każdą toaletkę, każdą łazienkę, w której ją postawicie, albo każdą komodę. Ja na przykład świecę lubię trzymać na komodzie, na takiej złotej tacy, więc ona idealnie do tego pasuje. Wybrałam tutaj zapach wanilia i malina. Jak widać, jestem fanką waniliowych nut w zapachach. I mamy tutaj drewnianą zatyczkę i dwa knoty w środku, więc możecie zobaczyć, że dobrałam Wam tutaj dwie kompletnie różne bajki, jeżeli chodzi o wizualny aspekt tych świec. Jedna bardziej delikatna, stonowana, ekologiczna, prosta, druga bardziej strojna, która będzie zdobiła toaletkę. No tutaj też musicie zdecydować, która bardziej trafi do gustu, do zmysłów osoby, którą chcecie obdarować, ale te świece rekomenduję, są świetne jakościowo, na pewno ucieszą każdą fankę świec. I to tyle na dzisiaj, kochani. Mam nadzieję, że jeżeli nie mieliście pomysłu na prezent, to przemyciłam Wam jakąś inspirację. Wszystkie produkty, które Wam tutaj pokazałam, są przeze mnie sprawdzone i sama mogłabym je dostać na prezent. Na pewno bym się z nich ucieszyła, więc mam nadzieję, że osoby, które nimi obdarujecie, również się z tego ucieszą. Bardzo dziękuję za oglądanie i życzę Wam wesołych świąt. Tak, żeby wszystkie prezenty były trafione. Buziaki, trzymajcie się, kochani, pa pa.